Witajcie w naszym planetarium. Odbędziemy dziś niezwykłą podróż. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobała. Spójrzcie! Tak właśnie wygląda niebo nad naszym miastem. Do obserwacji odległych obiektów na niebie służy urządzenie zwane teleskopem. To rozgwieżdżone niebo robi wrażenie, prawda?
Lubię obserwować niebo nocą, zwłaszcza nad morzem. Wspólnie z rodzicami patrzymy na spadające gwiazdy. Mama powiedziała, że nazywa się je też łzami świętego Wawrzyńca. Najwięcej spada ich między 10 a 14 sierpnia w imieniny Wawrzyńca. Mama mówi, że jak przy spadającej gwieździe pomyśli się życzenie, to jest duża szansa, że się spełni.
Tak naprawdę spadające gwiazdy to meteory, czyli odłamki, okruchy gwiezdne, które dostały się do atmosfery ziemskiej i ulegają w niej spaleniu.
Te gwiazdy to jakieś olbrzymy. Jeśli chcesz uzyskać dodatkowe informacje na ich temat, kliknij teleskop.
Gwiazda to kuliste ciało niebieskie świecące samoistnie. W jej jądrze wytwarza się energia emitowana jako promieniowanie elektromagnetyczne, którego częścią jest światło widzialne. Zdarzają się tam liczne wybuchy. Gwiazdy znajdują się w bardzo dużej odległości od Ziemi, dlatego też, mimo iż są ogromne, osiągają przekrój wielu milionów kilometrów, to widzimy je jako niewielkie punkty światła. Obserwujemy je tylko nocą, gdyż nie przyćmiewa ich wtedy blask słońca.
A teraz sprawdźmy, czy pamiętacie, jak odmieniamy słowo gwiazda w liczbie mnogiej.
Uzupełnij liczbę mnogą rzeczownika gwiazda według podanego wzoru.
Gwiazdy położone blisko siebie tworzą gwiazdozbiory lub inaczej konstelację. Ludzie nadali im różne nazwy, związane przede wszystkim z układem gwiazd w danej konstelacji. Zobaczcie, jak wygląda kopuła nieba w sierpniu.
O, rozpoznaję wielki i mały wóz.
Z tego wynika, że gwiazdozbiory są widoczne w różnych miejscach w ciągu roku.
Tak się rzeczywiście dzieje. Przykładem może być właśnie miejsce na niebie, jakie zajmuje gwiazdozbiór Wielkiego i Małego Wozu w ciągu roku. Zobaczcie.
To wygląda tak, jakby oba gwiazdozbiory wędrowały wokół gwiazdy polarnej. Nie pamiętam jednak sposobu jej znajdowania.
Jeśli chcesz uzyskać dodatkowe informacje na temat gwiazdy polarnej, kliknij ją.
Gwiazda polarna, zwana też gwiazdą biegunową lub Polaris, widoczna jest na niebie gołym okiem. Świeci aż 2200 razy mocniej niż Słońce. Jej masa jest 6 razy większa od masy Słońca. W ciągu nocy niemal nie zmienia swego położenia i jest najbliżej północnego bieguna świata. Dlatego od wieków wykorzystywana była do znajdowania kierunków świata. Aby znaleźć gwiazdę polarną, należy znaleźć wielki wóz, który jest częścią gwiazdozbioru Wielkiej Niedźwiedzicy, przedłużyć 5 razy w górę odcinek między jego tylnymi kołami. Na końcu tej linii znajduje się właśnie gwiazda polarna. Światło od Słońca do Ziemi porusza się z ogromną prędkością, dlatego dociera do Ziemi już w ciągu 8 minut. Takie światło jest bardzo niebezpieczne dla oczu. Bezpośrednia obserwacja może spowodować uszkodzenie lub utratę wzroku. Także nie patrzcie prosto w słońce, nawet jeśli macie na sobie okulary przeciwsłoneczne. One niestety nie ochronią oczu. Niebezpieczne jest również korzystanie z lunety do obserwacji słońca. Można jednak bezpiecznie obserwować słońce, korzystając z maski do spawania. Z kolei zbyt długie przebywanie na słońcu, np. opalanie się, może spowodować oparzenia skóry, bóle głowy, gorączkę, dreszcze. Latem trzeba zatem zawsze pamiętać o dawkowaniu czasu przebywania na słońcu, smarowaniu ciała ochronnymi preparatami, zakładaniu nakrycia głowy i piciu wody.
Jeśli chcesz uzyskać dodatkowe informacje na temat Słońca, kliknij je.
Wschód słońca to początek dnia, kiedy górna połowa tarczy słonecznej przekracza linię horyzontu. Zachód słońca to moment, kiedy słońce przechodzi pod linię horyzontu.